Witam wszystkich miłośników sukulentów. Nazywam się Joanna Jones i chciałabym Wam przedstawić moje autorskie podłoże dla sukulentów. Moje uzależnienie od sukulentów to już tak trwa dobre 6 lat i w tym czasie bardzo dużo różnych niepowodzeń przeżyłam. To podłoże mi się sprawdza i to mogę Wam polecić. Oczywiście, jeżeli mielibyście jakieś uwagi bądź nie zgadzalibyście się z którymś z składników tych mieszanek bądź z proporcjami, to bardzo proszę o uwagi, bo człowiek uczy się całe życie. Więc moglibyśmy podzielić skład podłoża do sukulentów na dwie części. Najważniejsza część to część nieorganiczna, czyli pozbawiona zupełnie humusu, ziemi czy innych składników takich typowo organicznych. Te składniki nieorganiczne to przede wszystkim perlit, przy czym perlit, którego ja używam, szczególnie dla dorosłych roślin, i mam tu na myśli dorosłe eszewerie, sedewerie, sedum, graptosedum, graptopetalum, tego typu rośliny mam na myśli. Oczywiście kaktusy też moglibyśmy tu wziąć pod uwagę, ale ja nie jestem specem od kaktusów. Ja wolę miękkie sukulenty. No więc wracając do tego podłoża. Używam tylko i wyłącznie perlitu takiego przesianego albo można powiedzieć nawet przedmuchanego, takiego, który nie będzie zawierał tej takiej pylistej frakcji, bo ona jest absolutnie okropna dla sukulentów, ona zapycha im korzonki, takie korzonki przestają oddychać i niestety może to grozić ich po prostu umarciem. Pokażę Wam mój ulubiony perlit. Ten perlit jest już przesiany, gruby, o taki perlit. Frakcja około 3 do 6 mm i zupełnie bez tej pylistej części. Bierzemy jej dwie części. Dwie części keramzytu. Znowu keramzyt niezbyt gruby, o frakcji mniej więcej 4 do 8 mm. Kolejny składnik to płukany żwirek. Znowu dwie części. Ten żwirek może zawierać troszkę piasku, ale nie za dużo, bo znowu zaklei korzonki. Ten żwirek ma gradację tak około 2 do 6 mm.
Kolejny składnik to pumeks wulkaniczny. Tego pumeksu bierzemy jedną część. Znowu podobna gradacja do keramzytu, czyli tak około 4 do 8 mm. I jeśli macie, to super byłoby dodać sproszkowanego bazaltu, czyli taka mączka bazaltowa. Ja wiem, około 1/4 części, może to być nawet tam płaska łyżeczka czy płaska łyżka, nie jest to takie istotne. Ważne, żeby było, bo zawiera mnóstwo mikroelementów. I teraz pora na składnik organiczny. Jego ma być najmniej. Nie przekraczamy 20-30%. Czyli bierzemy humus, czyli wermikompost, czyli taki kompost przerobiony przez dżdżownicę i dajemy dwie części, może być ciut więcej, może być ciut mniej. Im starsza roślina, tym go mniej potrzebuje, im młodsza, możecie dać więcej. No i w zasadzie to już jest wszystko. Mieszamy to oczywiście. I moje ulubione podłoże jest gotowe.